Główną kartą atutową Pekinu w konfrontacji z Waszyngtonem po kolejnej eskalacji wojny handlowej i decyzji strony chińskiej o osłabieniu juana staje się dług publiczny USA. CNN pisze o Timesie. Chiny są głównym zagranicznym pożyczkodawcą dla USA, Pekin posiada amerykańskie obligacje skarbowe o wartości 1,1 biliona dolarów. Jeśli Chiny zdecydują się na skorzystanie z tego faktu i zaczną sprzedawać dług amerykański, może to doprowadzić do gwałtownego spadku wartości rządowych papierów wartościowych, a w konsekwencji do wzrostu ich rentowności z uwagi na ryzyko aktywów. W rezultacie koszt obsługi długu publicznego w Stanach Zjednoczonych dramatycznie wzrośnie. Tymczasem rentowność obligacji skarbowych wpływa na koszt kredytów komercyjnych i konsumpcyjnych. Dlatego potencjalne działania Pekinu wpłyną również na obligacje korporacyjne, koszt kredytów hipotecznych i kredytów samochodowych w USA, co negatywnie wpłynie na tempo wzrostu gospodarki USA. Istnieje jednak kilka ważnych powodów, dla których Chiny prawdopodobnie nie pociągną za spust. Po pierwsze, może nie dać oczekiwanego rezultatu. Po drugie, może uderzyć w chińską gospodarkę. Pisze CNN. Taki krok doprowadzi do umocnienia juana, co jest nieopłacalne dla Chin, które w ostatnim tygodniu osłabiają walutę krajową, aby wywrzeć presję na USA i dać producentom przewagę w postaci tańszej niż konkurenci.